Zapraszam solistkę, panią Zofię Pyrek. Pani Zosia śpiewa w zespole Koźminianki z Koźminka. Pani Zofia Pyrek z Koźminka wykona dwie pieśni: Niedaleko wieś ode wsi oraz Łoj moja synowo. Zofia Pyrek z Koźminka.
Niedaleko wieś ode wsi, niedaleko domu, dałabym się umiłować, ale nie mam kumu. Gospodarza nie ma w domu, parobek nie umie, a jak przyjdzie jaki taki, to się nie rozumie. Jestem sobie gospodyni, bo się dobrze rządzę, do kościoła czasem trafię, do karczmy nie zbłądzę. Powiadają o mnie ludzie, że ja nie pijoczka, kapusta się obrodziła, przepiłam do krzoczka. Mieszkam sobie z moim Antkiem koło tego lasu, chleba dzisiaj nie upiekłam, bo nie miałam czasu. A bo z gorka mi kipiało, dziecko mi płakało, a powiem wam szczerą prawdę, że mi się nie chciało. Wczoraj Antkowi mówiłam, że będę robiła, a dzisiaj mu powiedziałam, że zachorowałam. Leżę w łóżku, leżę w łóżku, nie będę robiła, a mój Antek nie wił o tym, że ja się upiłam. Powiem mu, że jestem choro, że mnie bolą kości. Wiecie, że nie od roboty i no od mych złości. Gorzołeczkę se popiją, a on wszystko robi. Zawołam go do łóżeczka, to on mnie ozdrowi. Oj, moja synowo, dokąd będziesz spała, wydujże tą krowę, którą żeś dostała, wydujże tą krowę, którą żeś dostała. Tyś, mamo, wiedziała, że ja krów nie miała, po co żeś ty do mnie syna posyłała, po co żeś ty do mnie syna posyłała. Ładniej se chodziła i pięknie stroiła, a ja se myślała, żeś majątek miała, a ja se myślała, żeś majątek miała. Stroiłam się, matko, ale nie za twoje, a za twoim synem tak się nie wystroję, a za twoim synem tak się nie wystroję.
Oj, moja synowo, nie zadzieraj gęby, jak złapie kamienia wybije ci zęby, jak złapie kamienia wybije ci zęby. Oj, moja matulu, i ja też potrafię, jak złapię kamienia w same zęby trafię, jak złapię kamienia w same zęby trafię. Dużo żeś, synowo, chleba nadawała, żebyś mi kamieniem zęby wybijała, żebyś mi kamieniem zęby wybijała.
Pięknie dziękujemy pani Zosiu.